Czy dopasowanie butów na gorąco pomaga w jeździe? Na pewno poprawia komfort podczas jazdy i pozwala skupić się na przyjemności zamiast na spiętych stopach.
Jeszcze nie miałem nigdy tak dobrze dopasowanego buta.
Dzisiaj jedziemy do Deluxa na przymiarkę.
Siema Banda. Jestem, że tak powiem, w małej obuwniczej potrzebie. Kto powiedział, że facet nie może mieć wielu par butów? Pretty correct, twenty-seven, huh?
Po polsku mówimy na to wygrzewanie wkładek. Fachowo ten proces nazywa się thermo custom fitting. Polega on na rozgrzaniu formowalnego linera, czyli tego buta wewnętrznego, potocznie wkładki, do temperatury, w której staje się on plastyczny. To jest piecyk, w którym wkładka musi spędzić dziesięć minut w temperaturze ponad stu stopni Celsjusza. Następnie zakładamy buta i czekamy, jak zastygnie, przybierając kształt stopy swojego nowego właściciela. Dobrą praktyką jest zostawienie małej przestrzeni w okolicy palców. Aby to osiągnąć, zakłada się na stopę taką czapeczkę, która minimalnie rozepchnie linera od środka, zapewniając idealny komfort.
How is it called, the process? The
Thermo custom fitting.
thermal custom. Okay. Yeah, this feels different.
The heel is properly in the shell. This is already done. And I do it like this, I grab the tongue and pull it straight forward.
And this also.
And this.
All right. It's hard.
Yeah, it's, it's hard.
Yeah.
Also, you see the shape, it's really formed like the curve of your um, heel and around here
Ah, yeah.
Moje nowe buty to Spark X V marki Deluxe, rozmiar czterdzieści dwa i pół, a normalnie zawsze nosiłem czterdzieści cztery.
your calf.
One special feature of this boot, it's for mountaineers, snowboarders and mountaineers.
Yeah, that has all the features you would expect from, from a nice snowboard boot, but with the upgrade that it also works really, really well for the way up, for splitboarders, for mountaineers.
Hmm.
Od razu lecę na stok, żeby je przetestować.
Jestem po pierwszych trzech zjazdach. Moje pierwsze wrażenia są następujące. Czucie jest takie, jakbym miał naostrzone bardziej krawędzie. Trochę nie ma to sensu, ale też ma, bo z drugiej strony reaktywność całego tego sprzętu mojego wzrosła dzięki nowym butom. Tata wyciął.
Cześć! Mam na imię Zuzia, widzieliście mnie już na wielu filmikach.
Co jest dla mnie nowością, to właśnie to, że jak jadę sobie teraz, tak jak teraz, z nogą, z jedną nogą wpiętą, a tylną sobie kładę na desce, to praktycznie but się w ogóle nie ślizga po powierzchni blatu. Nie potrzeba żadnych naklejek, ani nic specjalnego, żeby utrzymać buta w pozycji. Bardzo mili goście w ogóle ci z Deluxa. Super obsługa na najwyższym poziomie i nie mówię tego dlatego, że zgodzili się wesprzeć kanał, tylko to jest fakt i trochę wyjątek, bo bardzo dużo mam tak naprawdę do czynienia z różnymi brandami. Ja wiem, że część z was myśli, że tutaj co chwilę na kanale to jakieś lokowanie produktu, że, że tylko kasa, kasa. Nie. <laughs> Ale myślcie sobie, co chcecie, to nie o to chodzi. Z mojej strony mogę tylko powiedzieć tyle, że ja i tak zawsze będę mówił to, co myślę i w tych butach na razie nie będę żadnej opinii tutaj wystawiał, bo dzisiaj jest ten pierwszy dzień. Za chwilę się przeniesiemy na Sztuba i pojeździmy kolejny dzień.
Ale jakąś opinię to dopiero po, powiedzmy, po kilku tygodniach wystawię. No i to będzie szczera opinia, to co myślę, nie pod tym kątem, że, że czuję się zobowiązany powiedzieć dobrze na temat butów. Zdradzę, że była jedna firma, która chciała, żebym o czymś nie mówił na ich temat, ale takim współpracom dziękuję, czegoś takiego u mnie nie będzie. Szczerość przede wszystkim i myślę, że to na wszystkim wychodzi na dobre, również producentowi w dłuższym terminie. A wracając do butów Deluxa, to yy, nie wiem, może je troszkę źle zawiązałem, za mało, za mało pewnie je naciągnąłem, prawdopodobnie, zaraz je poprawię, ale możliwe też, że troszkę za bardzo je rozciągnęliśmy przy wygrzewaniu. Zaraz to sprawdzę. Okej, chyba to było to. Jakby co, to ten liner w środku można zawsze kilkakrotnie wygrzać, tak do siedmiu, nawet dziesięciu razy i jeszcze trzyma swoje właściwości, także, także z tym nie ma absolutnie żadnego problemu. Jedziesz?
Tak.
Nie będziesz skręcać? To z tatą za rękę.
A potem cię wytniemy z kadru.
I pasują do mojej żółtej bluzy. W sumie jak człowiek się przyzwyczai, to zapinanie tego buta może być równie szybkie jak zapinanie podwójnego boa. Chodzi tylko o to, żeby wystarczy te dwa paski pociągnąć w bok. Jak słychać kliknięcie, to znaczy, że zablokowały się, ale w ten sposób, że mogę je ściągnąć cały czas do góry, ale już nie popuszczą. Czyli blokada jest w jedną stronę. I zapinamy pasek. I są super dobrze ściśnięte, zawiązane. Dzięki, Zuzia, za pomoc. Wypalenie zawodowe, albo raczej przejedzenie słodyczami.
Zaczekaj, tatę na mnie.
Pierwsze wrażenia pozytywne. Komfort zdecydowanie taki, jakiego nigdy nie doświadczyłem. Nigdy wcześniej nie miałem wygrzewanego buta, co wynika z tego, że nikt wcześniej mi tego nie zaproponował, a ja sam nie wykazuję zainteresowania tematami sprzętowymi. Deskę ostrzę raz na dwa sezony, gogle wymienię dopiero jak się rozlecą.
Zagapaliśmy się, przepraszam. Oj.
Gdyby was te tematy nie interesowały, to pewnie sprzętowych filmów w ogóle by nie było. Ale szczerze powiem, że przesiadając się ze starych, rozciągniętych butów na nowe, idealnie dopasowane, to po prostu przepaść i żałuję swojej ignorancji, bo być może zaoszczędziłoby mi to w przeszłości kontuzji.
Jedziemy tam, na stosie. To za latą cztery. No i super.
Gdzie będzie, gdzie będzie pozostał?
Tu jest kawałek, chodź skoczymy. Na wprost. W opisie pod filmem znajdziecie link do oficjalnej strony Deluxa oraz link do y, strony dystrybutora Deluxa w Polsce.
Ta górka po środku.
Aha, i najechałaś na nią?
No, a jakby balansowała na snowboardzie na linie jak.
Fajnie, to jak jakiś trik freestyle'owy.
A potem wypadłam.
Jesteś gotowa na freeride'ową misję?
Co to jest?
To znaczy, że poza stokiem będziemy kawałek jechać, tam są takie skałki, dojedziemy do tych skałek i sobie wrócimy potem na stok.
Okej.
Okej.
Baby.
Okay. <laughs> Whatever.
Hej!
Chodź, baby. Aby pozostać w temacie butów, zapraszam do obejrzenia filmu jak wiązać buta snowboardowego. Tam zobaczycie różne systemy wiązania, różne marki i troszeczkę opinii o nich.